Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku skraftujemy najrzadsze brainroty, jakie tylko są możliwe. Frakrama, Chokrama, W or L i wszystkie nowe brainroty, które są dodane w dzisiejszym update'cie. A ty, jeżeli chcesz zgarnąć dla siebie takiego spaghettiego toalettiego, to zostaw łapę w górę, suba z dzwonem oraz napisz w komentarzu, czy event był zarąbisty, czy słaby według was. Dodatkowo na Discordzie rozdamy jedną rzecz, którą wydropiliśmy w dzisiejszym odcinku, więc wbijaj na Discord. A teraz zaczynajmy. Zaczynamy!
Trójeczka i lecimy.
Lak razy 4 i jedziemy z tematem od razu.
Nowego sekreta trzeba wyłowić, tak jest.
Czujesz za pierwszym razem, jakbyśmy to zrobili?
To było niesamowite.
Myślałem, że Orcaledona złowiłem, nie?
O!
Ty, myślałem, że to ten nowy, nie?
Krabo limonetta. <laughs>
W szoku jestem już, dobra. Łowimy, ciekawe jak długo trzeba ciągnąć, żeby tego nowego złowić.
O!
Belula, Beluga, złota wersja.
Belula. Do złota. Tak jest.
I added 3 new brainrot to fishing and 2 new brainrots to trader, okej.
Okej, więc trzeba łowić.
Orkalita, Orkala. Łowimy, łowimy. Może Fishino Clownino się któremuś z nas trafi. And new one that spawns two. Okej, kurde, ile nowości dzisiaj, nie?
Stary, to jest gruby event.
Ale słuchaj, ja bym chciał to wyłowić naprawdę, bardzo bym chciał to wyłowić, nie?
Patrz, jest, jest!
Jest!
Pafobol, Pafobol!
Puffball!
<laughs> Widzowie.
Trulimero Trulicina, widzę, widzę, widzę. Zarąbisty!
Zostawcie łapkę w górę. Ale fajna, rozdymka tak zwana.
Puffball! Tak, no, dokładnie.
<laughs> Okej, to możemy sobie sprzedać.
Dobra, ty to, czyli te... O, Los Planitos do Brainrot Tradera został dodany, chłopie.
Co? Let's go, let's go!
Los...
Gdzie?
Mariachi Corazoni, co?
Nie!
Ej, patrz, Los Cucarachas i La Vaca Saturno daje Guadramat and Pakramat Mamat. Robimy to, dawaj. Ja idę to wsadzić.
Las Cucarachas? La Vaca Saturno, Los Cucarachas. Mamy Los Cucarachas, no, ale La Vaca Saturno, tak?
Ta.
Może zróbmy na początku tą diamentową, co? Czy to jest Black Hole Goat? Nie, to jest Black Hole Goat.
To jest Black Hole Goat, ta, to jest Black Hole Goat. Ja wrzucam tu normalne.
Czekaj, czy ja mam? Lawaczkę jaką? Nie. Ja mam tutaj stare galaksy. Weź ode mnie galaksę.
Dobra, idę, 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 idę po twoją.
Ja tą galaksę kisiłem, stary, bardzo długo. Specjalnie na taki event.
Dobra, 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 robię to i...
Jak spadnie, stary, galaktyczna, to nie wytrzymam.
Coś się respi. Lucky Block, okej, dobra, Lucky Block, pyk.
Lecę po niego. Czy my czekamy, przyjacielu, na snapa jeszcze?
No właśnie nie wiem, żeby się receptura nie zmieniła, stary, nie? To jest dobre pytanie, czy to się zmieni receptura, czy nie?
Mi się wydaje, że możemy zaryzykować, poczekać troszeczkę.
No to poczekajmy chwilę, poczekajmy.
Czy nie?
Ja już to wsadziłem, ja już mogę to skrawcić, nie? Los Planitos, Mariachi Corazoni
Nie wierzę w to, że ten Mariachi Corazoni jest cały czas do wszystkiego wymagany. Ja nigdy go nie mam.
i stary, no, no my hotspot, no to nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji na tego, nie?
Okej, odpalamy, odpalamy dalej. Co, słuchaj, będziemy ryby łowili. Inne brainoty też się uda. Słuchaj, może akurat jeszcze zmieni specjalnie nam recepturkę i się uda.
Tak, no może, no. Mam nadzieję taką przynajmniej.
Teraz na razie to specjalnie zrobił tak, żeby nas wkurzyć.
Ta, możliwe, możliwe. Mówił, że Los Burritos będzie potrzebne.
Tak, mówił, że będzie potrzebne Los Burritos. Masz rację.
Więc no musi to dać w jakiś sposób, nie?
Faktycznie tak było.
Dobra, ja tu łowię po nowego Fishino.
Ja też.
O, patrz, co się dzieje, stary. Widzisz? Przy wejściu?
Widzę przy wejściu, ale sprzedaję w międzyczasie brainroty. Jest, jest. Catino, Nianino?
Gatino, Nianino, Radioactive, chłopie, dobra, biorę nam do indeksu.
Co?
Ta, Radioactive, Gatino na Nianino.
Co ty gadasz? Ej, zarąbisty! Tylko nie sprzedawaj go!
No nie, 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 wezmę dla ciebie.
Daj mi też do indeksu.
Tak.
Mateo!
Boże, ile tych Mateo?
Radioaktywny! Ale okej, poczekamy może na niego, aż może dostanie glitcha, czy nie?
Może coś dostanie, no.
Poczekamy? Czekajmy, poczekajmy. Dobra, ja wyciągam wędkę, bo to naprawdę nie ma sensu nie łowić ryb. Trzeba łowić ryby. Espresso Signora też, stary, idzie radioaktywna.
Tak. Dobra, to ja to zbieram, żeby mieć to do indeksu w razie co. Pamiętajmy, żeby mieć też miejsce w bazie.
Weź tego Mateo też.
Tak.
Okej. Ja...
Mateo wziąłem. I Espresso Signora, to jest git. Urubini Flamenguini?
Urubini Flaminguini? Urubini Flamenguini? Czekaj, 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 poka to.
To jest... A, Radioactive, to jest też Brainrot God. Okej, dobra, to biorę to po prostu. Bo on to...
O, złota! Pafogo, bal. <laughs>
O, dobra, to też biorę. <laughs> O, i można odkupować, stary, wreszcie, widzisz to?
Wyłowione, tak? Można odkupować?
Ta.
Tak, można odkupować. No, zarąbiście.
Gitara, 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 dobra.
Radioaktywna, Pafoball!
No dobra, to git, to ty trzymaj, stary, bo ja też nie mogę mieć za dużo, bo musimy mieć na odkupowanie, nie?
Dobra, lecę, ja już zabieram. Ja już zabieram na przykład tą seniorę i ją sprzedaję od razu.
Tak, to tak zróbmy. A ja łowię w razie czego, jakbym złowił nowego secreta, nie? O!
Taka!
Nowy, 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 patrz!
Poka, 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 gdzie, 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 gdzie?
Czekaj, wezmę lawakę. A, ty wziąłeś, dobra, to git.
O kurde!
Widzisz to?
Granciello Spiritel?
Ta!
To jest. Granciello Spiritel, no okej!
Czekaj, bo ja nawet tego nie zdążyłem zauważyć. Jakie to jest fajne, ty! Co to jest?
To jest jakiś pająk? A czemu on jest wyłowiony z wody?
Ta.
XD?
No nie wiem właśnie, to jest dobre pytanie, nie?
No właśnie, sami, o co tu chodzi? Nie kumam czaczy.
Dobra, respie. Gotowy jesteś?
Respisz?
Ta.
A, 3, 2, 1, go!
Trade.
Ja odkupuję od razu, bo muszę.
Ta, odkupuj, odkupuj.
Nie no, zwykły!
<laughs> Gara, mamat, pakra, mat, mamat.
Odejdź!
Odkup!
No nie mogę, bo w sklep wlazłem, wiesz?
Dobra, jest git.
Przez chwilę. Okej.
Jest git, jest git. O, W or L Limited Quantity, stary. Podejdź, zobacz, co tam trzeba.
Okej, lecę, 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 pędzę.
Ja odkupuję.
Ale gdzie? Nie mam nic.
Jest tu, jest tu, jest tu, patrz, NPC. Dobra, odkup. Los Quesadillas.
NPC, dobra.
Ty, dobra, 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 zostaw to, nie odkupuj tego, to jest potrzebne. Nie odkupuj, zostaw, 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 zostaw.
Dobra. Gdzie ty masz tego NPC-ta?
Niech to wchodzi do bazy.
Bo ja nie widzę.
Tutaj jest, W or L, no patrz, stoję na nim.
A na środku stoi, no ludzie, nie widziałem tego.
Stary, Los 6-7, Los 6-7, mamy gdzieś Los 6-7?
Okej.
Mamy. Mamy na pewno.
Los Six, Seven Candy mam na jednym koncie. Logować się?
No możesz, no bo ja resztę już wkładam.
O kurde, to będzie ciężkie.
Ja gdzieś też na pewno mam, więc też będę mógł zalogować w razie co. Stary, zrobimy to jako pierwsi, nie? 200 tysięcy, 299 tysięcy left. Dobra, to jest potrzebne.
Oby się udało.
Los Quesadillas. Dobra, wkładam to do środka. No dawaj, wkładamy, dobra. I brakuje Los Six Sevena, nie? Dobra, stary, zalogowałem z Los Six Sevenem, jest git.
Aha.
Tak, zaraz go wezmę.
Kozak. Kozak, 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 to bierz. Ja szybciutko tutaj otwieram te lucky bloki i sprzedaję, co nie potrzeba. Dobra, wszędzie Chihuahuini. Do widzenia.
Stary, mój 6-7 Galaxy daje 202 miliony. Jak W or L Galaxy wyleci, to to będzie szok, nie?
Odkupujemy go już do końca, stary, nie?
Tak, tylko musisz uważać, bo musisz go od razu odkupić. Od razu, bo zobacz, że to jest przy mojej bazie, nie? Dobra, stary, ja mogę go spawnić. A on będzie chyba na dywan, stary, szedł.
A nie wiem, próbuj.
To czekamy na snapa w takim razie, żeby może Rainbow pójdzie. Wiesz, o co biega?
Okej, okej.
A quantity ile jest? Dobra, jest dużo.
209. Ta, jest wciul, jest wciul, jest wciul, więc czekamy na snapa i mam nadzieję, że on pójdzie na dywanie.
Dużo.
Tylko też bądźmy uważni, w razie czego jak on by się tutaj zrespił już u nas, nie? Więc wiesz, bądźmy uważni, no.
Tak, trzeba będzie być uważnym, no. Oho, oho, idzie.
Okej. Nie, to koncert, to nie snap, to koncert, to koncert, to luz. Spooky Pumpki, Los Hotspotitos!
Spooky Pumpki, let's go!
Dobra, idę do ciebie po Spooky Pumpki.
Orcaledon też jeszcze jest zmieniony. Dobra, czekaj, czekaj, zobaczę. Orcaledon, Bicicleteira i co? Ketupat, kepat i Bicicleteira.
Ta.
Ketupat, kepat, okej, w sumie Bicicleteira, Bicicleteira, mamy to.
Nie mam tutaj ketupat kepata, ale wkładam Spooky już, nie?
Dobra, git.
Wkładam Spooky i wkładam to coś, Los Hotspotitos, nie? Dobra, traduję chyba, stary, nie? Bo jest radioactive i zaraz będziemy musieli W or L spawnować. Spawnuję. Fragrama Chokrama, 3, 2, 1, pyk.
Dobra.
Trade. Jest i ona!
Trade, trade.
Wreszcie!
Uwaga, zwykła!
Zwykła niestety, ale dobra, ona daje 100 baniek. Odkupuj.
Woo, szybka.
I jest git, jest git.
A, bo Chicleteira, uważaj.
Ta, chicletejry, chicletejry, no. Ale są lagi, stary, nie? Dobra, Fragrama and Chokrama.
Los Tralaleritos.
Ej, straszne są lagi, nie? U ciebie też tak brainroty lagują?
Aha, aha. Tak. Fragrama and Chokrama.
Okej.
Muszę stanąć bliżej, że nie trafisz przypadkiem jakiegoś sklepu i nie otworzyć.
Tak, dobra, jak będzie snap, to będę musiał jeszcze stworzyć stary W or L, nie? I to jest problem największy. Snap! Dobra, odkupuję i spawnuję.
Dobra, dobra.
Po snapie.
Odkupiłem i leć już tam. Ja stoję tutaj na baczność. Dawaj, dawaj. Leci Fragrama, goń tam, goń, goń, goń.
Dobra, spawnuję, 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 gonię, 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 spokojnie. W or L zespawnował się.
Nie widzę ich, nie widzę ich.
Czakra...
Fragrama idzie.
Idzie po dywanie, stary, spokojnie. Idzie złoty W or L.
Widzę, widzę, jest. Odkupować czy nie jeszcze?
Tak, kupuj, kupuj, kupuj już, no, kupuj, kupuj, kupuj.
Kupiony.
Dobra, mamy W or L.
Okej, Fragrama dostała. Trejta, trejta, 600 baniek.
Dostała? 600 baniek? No i git.
600 baniek, Fragrama, let's go.
W or L.
To dzisiaj zrobimy ten bilion po raz pierwszy.
Tak, to się musi udać.
I pierwsi na świecie W or L. W or L.
Pierwszy na świecie, widzowie. No musicie za to zostawić łapeczkę w górę, nie? To jest... Nie, dostałem, dostałem, dostałem!
Najlepsze duo w Polsce. Żartujesz sobie, dawaj Fragramę.
Nie, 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 nie.
Ty sobie żartujesz?
No stary, dostałem od kukaraczy w trakcie i ja dalej jestem zestegowany, nie? No nie, no to skandal jest!
Ty sobie żartujesz, że dwa zepsułeś?
Stary, dostałem wszystko na łeb. Dostałem ogień i mnie od razu uderzył ten. Jak on się nazywa?
Ja dziękuję.
No ten frajer krab, no!
Ja dziękuję.
Wpuść mnie do bazy, proszę cię.
<laughs> Nie!
O, Los Planitos, Fishino Clownino, stary. I Bicicleteira, Bicicleteira na Los Planitos, nie?
Faktycznie, Fishino Clownino. Niech daje event z rybkami.
Stary, możemy zrobić jeszcze jedną fragramę! La Casa Bu, ja ją mam złotą!
Pokaż.
Przynoszę ją! Biorę to La Casa Bu!
La Casa Bu, tak!
Ta, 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 biorę to!
Dobra, ale teraz nie intuj gierki! <laughs> Ale pięknie będzie La Casa Bu złota za fragramę.
Dobra, stary, zobacz, jest La Casa Bu w bazie. Biorę ją.
La Casa Bu jest! La Casa Bu w komentarzu wszyscy piszą. Bo ona dzisiaj uratuje dzisiejszy odcinek i na miotle sieć, jak będziemy odkupowali.
Stary,
Kumasz?
to jest... Ta, ta, ta.
<laughs> Szybko.
Ta, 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 jest snap, snap, respie, respie.
Snap. Dobra.
Gotowy jesteś?
Res, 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 res. Gotowy jak nigdy w życiu.
Trade, fragrama czokrama.
Gold! Gold!
Gold, let's go!
Fragrama cokrama!
Let's go!
Dawaj, odkupuj!
Kupiłem, poszła. Dobra, uważaj, cofnij sobie też kamerę, żeby widzieć w razie czego, gdzie jest laser, no.
Git, dobra, siedzę na miotle. Ta, siedzę na miotle, jest git. Fragrama and cokrama, no proszę, zrób ten bilion dzisiaj, no.
Dobra, jest. No musi być ten bilion. Dobra, fragrama poszła, ja tych takobloków nawet nie biorę.
Ta, nie bierzmy ich, bo one tylko przeszkadzają. Boże, ja nic nie widzę w tej ciemności, nie? Stary, mamy jedną fragramę 600 milionów i teraz drugą, nie? To się musi udać wreszcie.
No cofaj się, ale dostałem plombę przed kupieniem!
No i git.
Ale to jest chamstwo! Ale to jest chamstwo!
Ta.
Widzowie, tego się nie spodziewałem.
No ja taką samą dostałem, chłopie. No i dostałem, nie da się, stary, nie da się.
No właśnie.
Nie da się, no nie da się, no jestem w powietrzu. No nie da się, no.
Jak dałeś?
No stary, dostałem centralnie sekundę przed tym, jak wiesz.
To trzeba było podejść, nie wiem, kurde no.
<laughs> No niemożliwe to jest, no.
Ja pierdzielę. Mamy dwie fragramy.
Niemożliwe to jest, nie? Dwie fragramy cokramy, jedna w goldzie, jedna 600 baniek, złoty W or L, nie wiem, co my jeszcze mamy zrobić, stary, dzisiaj?
Orkaledona dawaj, robimy. Jak zepsujesz trzecią, to nie wytrzymam.
Ketupat kepat?
<laughs> Ta.
Ketupat kepat, dobra. Ketupat kepat, muszę znaleźć ketupat kepata. Stary, mam ketupat kepata. Jeszcze mamy szansę dzisiaj, muszę czekać tylko, jest ketupat kepat tutaj, no.
Let's go. Jest, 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 faktycznie, no u góry. I co jeszcze tutaj mamy? Nic ciekawego w sumie. Six Seveni.
No nic, nic ciekawego, 6-7, job, job, joby, no to jest takie konto, wiesz, czeka na odpowiednią chwilę, no.
Takorilka. Okej, okej.
To może zrobimy chociaż najlepszego Orkaledona w historii.
Oby! W końcu ten milion, żeby się udał na odcinek dla widza.
Oby. Ketupat kepat. Dobra, muszę go... No muszę go najpierw przenieść, tego ketupata! Dobra, jest, ketupat kepat.
Masz?
Wrzucam go, ta.
Dobra, i słuchaj, i nie stój na linii przy bazie, wiesz, bo tak spojrzałem na te ognie i one tak właśnie blisko linii bazy idą.
Ta, będę stał przy tym. Chicleteirina, bicicleteirina jeszcze, czy ja ją mam?
O, ode mnie z bazy weź, ode mnie z bazy weź u góry, proszę, bo nie mam slotów, mam 3.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Weź tą z gumą, bierz.
Ta, może trade będzie.
Może trejcik, no. Tak, tak, tak.
Chicleteirinę ładuję do maszyny i Orkaledon jeszcze, widzowie, dzisiaj. No tak napakowanego odcinka to nigdy nie widzieliście, nie?
Nie, fragramy Orkaledon. O! Dostałem jeszcze bombę przed!
Ja też dostałem bombę, stary.
Ale to było nie...
Ja dzisiaj mam magnes na ogień, nie?
Albo sami coś zrobił specjalnie, że tak celuje w nas. To wszystko.
Może, dobra.
Dawaj, odpalaj.
Dobra, mam, traduję Orkaledon. Dostałem, nie? To jest niesamowite.
Orkaledon, zwyklak, zwyklak.
Zwyklak, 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 dobra. Odkupiłeś?
Odkupuję. Poszedł, poszedł.
Ej, u ciebie też tak one klatkują?
Tak, klatkują. U mnie też klatkują, dokładnie tak.
To jest straszne, nie?
Odkupujemy troszeczkę bliżej, zejdź sobie z tego, z wariata.
Tak. Stoję tutaj, nie? Stoję przy dywanie i tyle.
Skocz sobie może na koło czy coś.
Stary, to by były dwa trade'y i jeden B by było, nie? Strasznie to spierdzieliłem, ale jestem...
Tak. Ale stary, no następnym razem poprawimy, nie ma co się łamać, stary.
No mam nadzieję, no.
Damy radę.
10 razy lak, to daj teraz miaula.
Tak, i go nie podniesiemy, bo nie będzie kasy.
<laughs> Ta.
<laughs> Dobra, póki co bardzo spokojnie.
Tak. No, na razie nie ma ogni, więc jest git.
Orkaledon pływa w kiślu.
<laughs>
Bomborolo Candy, muszę go podnieść, muszę go podnieść.
No podnieś, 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 piękny jest.
Ale wiesz co, przez chwilę się zastanowiłem, czy, że nie będzie przypału, zaraz nie będę miał miejsca w bazie, wiesz? I ognie, ognie, no, no, no.
Pioruny, ognie, wszystko jest. Ja latam w tom i w tom, nie? Dostałem, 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 powtarzam.
Nie!
Odkupiłem.
Dobra, jest! Podejdź bliżej, nie stój tak blisko bazy!
Jestem blisko, stary, kukaracza mnie bije.
Niesamowite to jest.
Dobra, pyk.
Ty stary, podczas tego, podczas snapa trzech odbić nie zrobiłeś.
No, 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 no. Jest tragedia dzisiaj, nie?
Ogień dostał 360, let's go!
Ta, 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 Bombardiro dostał.
Pływaj, Orkaledon!
Dostałem, dostałem, dostałem. No proszę, no.
Płynie, masz czas, masz czas, masz czas.
Dobra, kupiłem i dostałem, kupiłem i dostałem kolejny raz. Stary, te ognie są jakieś bardziej OP teraz, nie? Ja nie wierzę w to.
Kupiłem? Kukaracza leciała na mnie i to tak ostro, nie? Ej, ten piorun mega szybko przyspiesza specjalnie.
360 baniek, nie? Ta, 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 straszne to jest.
O kurde, Crab Rave dostałem.
Spokojnie, płynie, płynie. Jest gitara.
Widzę, widzę, widzę. Kupiony?
Dobra, widzę. Ja tutaj próbuję dżukować, nie?
On chciał mnie złapać, ten krab, nie?
Dobra, ogień się skończył, ja pierdzielę. No ale słuchaj, na Orcaledona nie złapię, tylko nas będzie bił ten krab, nie?
Tak?
Stary, dzisiaj kraftujemy cały dzień, to jest i tak w ogóle sukces, bo to jest jeden z pierwszych na świecie i zostało, stary, sprzedanych tylko 17 tysięcy sztuk. To jest jeden z rzadszych brainrotów w ogóle dostępny, nie?
Właśnie, właśnie. WRL. My w dzisiejszym odcinku, widzowie, W, win!
No dokładnie, no W, to szkoda, że trochę luz, ale trochę W jednak dla nas, nie?
Kurde, no na moich oczach Team Cheese dostał... A! Po.
Pozamiatane?
Nie, no jak, no jak, no jak, no stary, nie idzie się podnieść, no!
No mówię, no ja tak samo dostałem, ja tak samo dostałem.
Klikałem, no.
Najpierw od tego.
O!
No dobra, stary, Orcaledon skraftowany, tak czy siak, nie?
Ale dzicz, widzowie, on coś sami pozmieniał, bo nigdy tak trudno nie było.
Słuchaj, prawda jest ogólnie taka,
Że trzeba La Casę Boo jeszcze ogarnąć.
że trzeba la kasę było ogarnąć, no. No stary, to jest ostatni snap. Aha, Garama and Madungdong i Nuclearo Dinosauro na Los Spaghettis, on chyba zwariował. Już totalnie, nie?
Stary, najgorsze jest to, że masz taki duży delay, jak dostaniesz bombę.
Tak, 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 no właśnie o to chodzi, że dzisiaj miałem takie lagi większe niż zawsze, no po prostu. Dobra, tutaj wspaniały widz nam daje Los Quesadille jeszcze, żebyśmy jeszcze jednego W or L mogli sobie skraftować. Wchodzę do niego po tą quesadillę, kurde, on nam daje quesadillę 54 miliony, stary. Wydaje mi się, że coś mu za to rzucimy, nie?
Uuu. Serduszko dla ziomeczka. Dzięki, mordzia.
Serduszko dla ziomeczka, dziękujemy tutaj dla Rakuna z Discorda. Super, że się dorzuciłeś. Nie wiem.
Jak poleci zwyklak, to jesteśmy taki luz dzisiaj, widzowie, że koniec świata.
No. No, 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 no.
Ale wy wszyscy za to zostawiacie łapkę w górę, bo to jest niemożliwe.
Los Burritos. Cofamy zwykłe i bierzemy te Bloodrot, nie? Dobra, pyk. Los Burritos. Cyk. Stary, mogą spaść radioaktywne, mogą spaść candy, mogą spaść Bloodrot. <laughs> No tak naprawdę jest dużo, nie?
Oby!
Dobra, gotowy jesteś? Spawnie.
Nieważne, która mutacja, ważne, żeby była.
3, 2, 1, go!
3, 2, 1, spawn! Dawaj!
Zwyklak!
Nie! Nie! Naprawdę! WOL zwyklak! Ludzie!
Zwyklak.
O nie! Dlaczego? Chyba że to nie działało w ten sposób. Nie no, działa tak, nie?
Działa tak, no działa, no to tak samo jak wszystkie te limited quantity, no. Stary, ale to nie zmienia faktu w ogóle, że mamy 2 W or L w momencie, kiedy ich zostało skraftowane jakieś 60 tysięcy, nie?
No to czas podsumować dzisiejszy odcinek, co stary? Na samym początku spadło nam co?
<laughs> No.
Radioaktywne Granciello Spiritel.
Tak.
Okej, coś dziwnego. Radioaktywna Pufaball. W or L limitowany. Ich więcej już nigdy nie będzie.
30 milionów na sekundę, do tego Orcaledon, dwa traity niestety.
360 baniek, dwa traity. Gold, Fragrama, Enchograma. Dobrze, do indeksu.
No to indeks, no ale wiesz, ile tu mogło to generować hajsu?
Wiem, wiem, a wiesz, ile mogło generować ta?
<laughs>
600 baniek? Ale i tak dobrze daje 600 baniek.
No.
I W or L złote. To będzie rzadkie, stary.
Złoty również. Słuchajcie, dzisiaj, moi drodzy, wrzuciliśmy kupę siana do Brainrot Tradera. Wy musicie zostawić łapkę w górę za to i subskrybować obydwa kanały.
O tak. Trzymajcie się, widzimy się w następny event. Pa, pa!
Narka!